Nie cichnie zamieszanie wokół Kaczorowskiej. Musiała w końcu zrobić z tym porządek. Agnieszka Kaczorowska w wielkim stylu powróciła na salony za sprawą udziału w Tańcu z Gwiazdami. Pod okiem doświadczonej trenerki jej partner, Filip Gurłacz, radzi sobie naprawdę znakomicie. W przerwie od programu gwiazda postanowiła zabrać się za coś, co ze względu na nawał obowiązków pewnie od dawna odkładała. Jej działania z miejsca wywołały poruszenie w sieci. Kaczorowska i Gurłacz idą jak burza przez TZG. Teraz mają przerwę. Agnieszka Kaczorowska i Filip Gurłacz niemal od początku uchodzą za faworytów 16. edycji Tańca z Gwiazdami. Widać, że świetnie się ze sobą dogadują, przez co z jednej strony wciąż muszą dementować plotki o łączącym ich romansie, a z drugiej umiejętnie wykorzystują to porozumienie na parkiecie, za co otrzymują od jurorów same najwyższe noty. Jako para numer 8 dotarli już do ćwierćfinału obecnej odsłony uwielbianego show. Oprócz nich o kryształową kulę walczą wciąż Blanka Stajkow i Mieszko Masłowski, Maria Jeleniewska i Jacek Jeschke, Tomasz Wolny i Daria Syta oraz Adrianna Borek i Albert Kosiński. Teraz wszystkie duety miały nieco więcej czasu zarówno na odsapnięcie, jak i na przygotowanie nowych choreografii. Władze stacji zdecydowały bowiem o dwutygodniowej przerwie między odcinkami z uwagi na wypadające w przedostatni weekend kwietnia święta. Polsat przygotował dla widzów jednak coś specjalnego na niedzielny wieczór, kiedy to zwykle oglądają oni TZG. Uczestnicy natomiast mogli skupić się na regeneracji sił. Kaczorowska wyznała to zupełnie otwarcie. Takie ma plany, można było się domyślić. Większość z nich zapewne po prostu spędza ten wyjątkowy czas w gronie najbliższych. Przerwę od sali treningowej postanowiła zrobić sobie również Kaczorowska, która chce całkowicie poświęcić się teraz swoim córkom. Każde święta są dla mnie czasem opowiadającym o miłości i rodzinie. Choć ja nie chodzę do kościoła, to zawsze maluję pisanki z dziewczynkami. W niedzielę organizuję im zabawę i szukają niespodzianek od zajączka. Wymyślam zagadki, które muszą odgadywać, by znaleźć kolejne ukryte rzeczy. To czas, który zawsze spędzam z bliskimi, wyznała dla. Gwiazda zamierza wykorzystać przepiękną, wiosenną aurę za oknem.
Jest piękna pogoda, więc chcę być z córeczkami na powietrzu i korzystać z piękna wiosennej natury. Dla mnie te 2 dni wolnego będą czasem, który poświęcę córeczkom. Wreszcie spędzę z nimi czas od rana do nocy. Całe święta spędzę z nimi i mam nadzieję, że uda nam się gdzieś pojechać w zielone, by nie siedzieć w domu, potwierdziła Kaczorowska. A wygląda na to, że w ciągu tych kilku wolnych dni postanowiła zrobić coś jeszcze. Kaczorowska musiała w końcu zrobić z tym porządek. Wywołała duże poruszenie w sieci. Kaczorowska na jednej z przeznaczonych do tego platform internetowych wystawiła na sprzedaż ubrania, których już nie nosi. Na jej profilu w serwisie znalazły się też rzeczy należące do jej córek. I choć zapewne wielu spodziewałoby się zaporowych cen, to rzeczywistość jest zupełnie inna. Za dziecięce rzeczy trzeba zapłacić od 9 do 30, a za te należące do kobiety 30 do 40 zł, nie są to więc wygórowane kwoty. Markową torebkę tancerka sprzedała zaledwie 80 zł. To zresztą nie jedyny produkt, którego już zdążyła pozbyć się gwiazda. Jak to zwykle bywa w przypadku wystawiania produktów przez znane osoby, odzew na jej ogłoszenie był naprawdę spory. W krótkim czasie garderoba 32-latki uszczupliła się m.in. o kilka sukienek i szorty oraz kilka dziewczęcych bluzek, dzięki czemu na jej konto wpłynęło niemal 400 zł.